Dzisiaj pojawiły się ważne informacje z Federacji Rosyjskiej. Ukraina otrzymała w końcu pełne pozwolenie na używanie zachodnich rakiet na terytorium Rosji. Ukraińskie siły zbrojne miały listę priorytetowych celów i natychmiast przystąpiły do działania, uderzając w jeden z najważniejszych motorów napędowych rosyjskiej machiny wojennej. Nocne niebo nad Briańskiem rozjaśniły eksplozje, gdy ukraińskie rakiety Storm Shadow przebiły się przez rosyjską obronę powietrzną. Ukraińskie siły powietrzne we współpracy z siłami lądowymi i morskimi przeprowadziły połączony atak z użyciem dronów, które nasyciły przestrzeń powietrzną i wyczerpały obronę powietrzną wroga, podczas gdy Storm Shadow przebił się niespodziewanie, a Rosjanie nadal nie byli świadomi zniesienia ograniczeń. Głównym celem był zakład chemiczny w Briańsku, jeden z filarów rosyjskiego kompleksu militarno-przemysłowego, produkujący materiał pełny, materiał wybuchowy i komponenty do pocisków H pięćdziesiąt dziewięć i innych pocisków używanych przeciwko ukraińskim miastom. Rosyjskie kanały monitorujące ogłosiły alarmy powietrzne, ostrzegając przed nadlatującymi pociskami manewrującymi Storm Shadow, a lokalni urzędnicy początkowo twierdzili, że wszystkie zostały zestrzelone. Kilka minut później w mediach społecznościowych pojawiły się filmy pokazujące kule ognia nad regionem i liczne eksplozje wstrząsające obszarem przemysłowym. Według doniesień magazyn amunicji zakładu eksplodował po uderzeniu, a produkcja w tym miejscu została nieodwracalnie wstrzymana. Gubernator Briańska Aleksander Bogomoz starał się kontrolować narrację, twierdząc, że siły obrony powietrznej zniszczyły sześć stałopłatowych dronów, ale opublikowane nagrania pokazały coś innego: precyzyjne uderzenia w głębi strefy przemysłowej, a wtórne eksplozje trwały przez wiele godzin. Ukraińskie źródła potwierdziły użycie pocisków Storm Shadow, co stanowi pierwsze oficjalne potwierdzone uderzenie na terytorium Rosji po wyrażeniu przez Stany Zjednoczone zgody na operacje transgraniczne. Francuskie pociski manewrujące były używane z niszczycielskim skutkiem na terytoriach Ukrainy kontrolowanych przez Rosję, ale teraz sięgają dalej. Atak na Briańsk nastąpił po fali eskalacji ukraińskich ataków na strategiczne cele rosyjskiego przemysłu obronnego. Zaledwie kilka dni wcześniej eksplozje zniszczyły fabrykę Awangard w Baszkirii ponad tysiąc trzysta kilometrów od Ukrainy. Potężny wybuch zniszczył najnowszą halę produkcyjną fabryki, co skłoniło rosyjskich urzędników do spekulacji na temat sabotażu wewnętrznego. Wkrótce potem zakład Swierdlow w Dzierżyńsku, jeden z największych rosyjskich producentów materiałów wybuchowych i głowic do pocisków przeciwpancernych i przeciwlotniczych, został zniszczony w wyniku kolejnego ataku dronów dalekiego zasięgu. Pożary i eksplozje odnotowano w zakładach chemicznych i amunicyjnych w Smoleńsku, Permie i Krasnodarze, które mają kluczowe znaczenie dla utrzymania produkcji pocisków i bomb lotniczych. Jedno z najbardziej znaczących uderzeń miało miejsce w Niżnym Nowogrodzie, gdzie ukraińskie drony uderzyły w zakład produkcji instrumentów Arzamas, dostawcę komponentów do rosyjskich pocisków manewrujących H sto jeden i H trzydzieści dwa, tych samych broni, które terroryzowały ukraińskie miasta w ostatnich latach. Rosyjskie media próbowały zminimalizować szkody, ale nagrania od lokalnych mieszkańców ujawniły rozległe zniszczenia i długotrwałe pożary. Dla Ukrainy polityczne i strategiczne konsekwencje tych ataków są ogromne. Pociski Storm Shadow po raz kolejny wykazały swoją śmiercionośność i celność, przebijając rosyjską obronę powietrzną i niszcząc cenne zasoby wojskowe. Sukces ten prawdopodobnie przyspieszy dalsze dostawy, ponieważ do tej pory między dwieście a trzysta pocisków Storm Shadow został dostarczony głównie przez Wielką Brytanię i Francję. Rakiety były Intensywnie wykorzystywane, a ukraińskie źródła potwierdzają, że na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku zapasy były prawie wyczerpane. Produkcja w zakładach Wielkiej Brytanii i Francji została wznowiona tego lata po piętnastoletniej przerwie. Obecnie produkcja jest zwiększana z początkowych dziesięciu do dwudziestu rakiet miesięcznie do prognozowanych pięćdziesięciu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, co zapewni stałe dostawy dla rosnącego arsenału ukraińskich rakiet dalekiego zasięgu. Skuteczność pocisków Storm Shadow wynika z połączonego zasięgu, precyzji i ładunku. Dzięki głowicy bojowej o masie czterystu pięćdziesięciu kilogramów, możliwości penetracji i eksplozji oraz zasięgowi dwustu pięćdziesięciu kilometrów pociski te są przeznaczone do niszczenia utwardzonych celów, takich jak fabryki, bunkry i magazyny, których drony dalekiego zasięgu nie są w stanie całkowicie zniszczyć. Ogólnie rzecz biorąc, w miarę jak ukraińskie ataki przy użyciu Storm Shadow dowodzą swojej skuteczności w całej Europie, narastają apele o rozszerzeniu dostępu Ukrainy do innych systemów dalekiego zasięgu. Kolejny potencjalny przełom może nastąpić w Niemczech, ponieważ niemiecki pocisk Taurus o zasięgu pięciuset pięćdziesięciu kilometrów i zaawansowanej zdolności penetracji bunkrów dałyby Ukrainie jeszcze więcej możliwości sparaliżowania rosyjskiego przemysłu i centrów dowodzenia daleko za linią frontu. Można już dostrzec podobieństwo do momentu zawarcia koalicji czołgowej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy to dostawy brytyjskich czołgów Challenger przełamały impas polityczny. Otworzyło to drogę dla czołgów Leopard i Abrams, a powtarzające się groźby Rosji okazały się po raz kolejny bezpodstawne. Obecnie może się powtórzyć podobny scenariusz w przypadku pocisków Taurus. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.